Lalki, lalki, laleczki, przepiękne, chyba najpiękniejsze na całym świecie laleczki LOL Surprise. Tadam, tadam! Oto moja przepiękna kolekcja laleczek z najnowszej serii LOL Surprise hairvibes. Każda z nich ma przepiękną fryzurkę. Każda z nich może w każdej chwili zmienić tę fryzurkę. Włosy są długie, krótkie, kręcone, proste, no i śmiesznie zawinięte. Ja Wam szybciutko zaraz je wszystkie pokażę. Już nie mogę się doczekać, bo kolekcja jest dosyć spora. Wy szybciutko piszcie na dole w komentarzu start. Mam tutaj również przyszykowaną ulotkę i sobie sprawdzimy, które z tych laleczek już są w mojej kolekcji, których mi jeszcze brakuje, bo również są takie laleczki. No i wybierzemy chyba tę najpiękniejszą. Czarne włosy, złoty strój i z tego, co pamiętam, to chyba była moja pierwsza laleczka z tej oto serii. Nazywa się Disco Queen i nie ma co się dziwić, ona na pewno na dyskotece robi niezłą zadymę. Co jest najfajniejsze? Że możemy jej wymieniać fryzurki. Ja tutaj mam dodatkowe włosy i możemy jej zrobić na przykład jakieś takie włosy na bok. Możemy zrobić coś śmiesznego, na przykład takie odstające. To już wszystko zależy oczywiście od Was. Możemy również takie o włosy na boczek zrobić. Te mi się bardzo podobają. Tak się prezentuje pierwsza złota laleczka. Należy ona do Glitterate, czyli do takiego klubu glitter, czyli klubu brokatowego Disco Queen. Obok mamy Supreme Queen. Ja ją nazwałam Magda Gessler. No chyba każdy wie, o co chodzi. Oczywiście o tę burzę loków. To jest chyba laleczka, która ma największą fryzurkę, jeśli chodzi o laleczkę z mojej kolekcji. Ma ładną biżuterię, sukienka jest nie dość, że brokatowa, to jeszcze ma tutaj taki puszek mięciutki. Włosy są gigantyczne, zobaczcie, no normalnie w jednej dłoni mi się tak mieszczą. Możemy jej zmienić tę fryzurkę, wyciągamy, ona ma tutaj też taki koczek. A zobaczcie, jak fajnie, teraz włosy ma rozpuszczone, a u góry nieco bardziej spięte. No i razem z tą złotą laleczką należą do klubu brokatowego. Następna rodzinka to jest Opposite Club, czyli laleczki takie z opozycji, czyli jakby z przeciwieństw. Jelly Jam, no niestety nie mam jej, ona mi się tak podoba, ma piękne fioletowe włosy, ale za to mam Peanut Butter, bo tak się dziwnie jakoś nazywa. Peanut, czyli po prostu nazwa od orzeszków i tak się prezentuje. No to jest zbzikowana lalka. No widzicie tą jej fryzurę? No kto by pomyślał, że można mieć tak wywinięte kiteczki. Do tego jeszcze taką grzywkę.
Laleczka ma tutaj okularki, które możemy ściągać. I tak jak tamte mi przypominały, wiecie, takie królowe disco, to ta zdecydowanie przypomina mi tym swoim strojem, wiecie, tą sukienką na szelkach, chyba jakąś grzeczną uczennicę albo troszeczkę Anię z Zielonego Wzgórza. Super, super, superstar, bo tak nazywa się kolejna laleczka z Glee Klubu. O rany, no powiem Wam szczerze, że ona to w ogóle jest już wyjątkowa. Przypomina mi troszeczkę Tinę Turner, czyli taką piosenkarkę. Ma przepiękny strój złoty, do tego złotą biżuterię. W ogóle dosyć sporo tutaj laleczek z tej serii ma piękną biżuterię. Włosy, zobaczcie, trochę wygląda jak owieczka. Możemy zmienić jej fryzurę i ona również może mieć teraz włosy niczym Magda Gessler. O, zobaczcie, tu. I teraz jeszcze w odpowiednią stronę musimy włożyć. Tutaj. I również mamy takiego, ja to mówię, baranka, owieczkę, coś takiego. Ale również oprócz takich tradycyjnych włosów, tutaj są dołączone takie fryzurki. Czyli po prostu jakby taka łysa głowa troszeczkę w czapeczce i tylko ma zaplecione warkoczyki. Czas na moje dwie ulubione laleczki. Należą do Glam Clubu. Jest to Darling i Masquerade. To są laleczki, które są wyjątkowo piękne. Obie różowe. Nie wiem jak Wy, ale ja je uwielbiam. Ja je po prostu kocham. To są najpiękniejsze laleczki. Chyba nigdy nie zrobię im metamorfozy, nigdy niczego tutaj nie zmienię, bo są po prostu zbyt ładne. No zobaczcie tylko na tę. Ona ma przepiękną fryzurę. W każdej chwili możemy ją oczywiście zmienić, ale to jest moja ulubiona wersja. Pochwalcie się na moim koncie na Facebooku, czy Wy macie takie laleczki z tego klubu. Koniecznie w ogóle z tej serii, z Hairvibes. Koniecznie mi je wyślijcie, bo tutaj w komentarzach nie możecie wrzucać zdjęć. No ale spójrzcie, nie dość, że kolczyki, przepiękny strój, tutaj taka jakby siateczka, do tego bransoletka, no wszystko wygląda po prostu idealnie. Tak samo u tej laleczki włosy są mega mięciutkie, chociaż ta to się trochę tutaj mi <laughs> poczochrała troszeczkę, ale wygląda ok. Sukienka jest różowa w takie różyczki. Sama bym taką ubrała z chęcią. Do tego pantofelki piękne i białe rękawiczki.
Retro, retro, retro klub, czyli laleczki trochę w takim dawnym, starym stylu. Mamy Da Fresha i Rhythms, czyli laleczki moim zdaniem muzyczne. One na pewno są inspirowane jakimiś prawdziwymi muzykami, ale muzykami bardziej takimi z lat 80., 90., czyli bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Wyglądają ok. Jeśli chodzi o jednego chłopca z tej serii, no to on tak wygląda. Zobaczcie. Również możemy mu ściągnąć włosy, ale jest tylko jakby jedna część. Tutaj tę fryzurę możecie zmieniać. Ma dydusia, ma napis Hype na spodniach. I on przypomina mi po prostu Aladyna. No nie ma innego wyjścia, to jest po prostu prawdziwy Aladyn. Razem z tą muzyczną laleczką może tańczyć, tadam, ta oto piękność. No, no, powiem Wam szczerze, że bardzo podobają mi się jej włosy. Strój już tak nie za bardzo, BB Music ma napisane, buciki gdzieś zgubiła, soki, <laughs> nie wiem, gdzieś się podziały. W każdej chwili mogę zmienić fryzurę, bo mam tutaj kilka włosów i kilka perułek. Wygląda ok, ma przepiękne włosy, troszeczkę, wiecie co, one mi przypominają taki styl pantery, styl jakiegoś takiego zwierzaczka, bo ma tutaj takie fajne włoski. Ulotka już się powoli kończy i ja Wam teraz pokażę, to jest ten Retro Club. Tutaj mamy Athletic Club. No i jak na złość, słuchajcie, ja nie mam żadnej laleczki z tej serii. Znaczy z tej rodzinki takiej, żadnej z tych dwóch. Ani tej przepięknej Glow Girl, która uważam, że jest przepiękna, ani Black Belt, taka czerwona, chociaż wygląda naprawdę bosko. Za to, jeśli chodzi o ostatni klub i o ultra rzadką laleczkę, która jest ze Swim Klubu. Tadam, tadam, tadam! To jest właśnie ona! Wow, wygląda po prostu bosko. Kocham tę laleczkę. Jest po prostu jedną z moich ulubienic. Te jej zielone oczy. Ten zielony strój, strój płetwonurka, bo ona ma tutaj taką specjalną piankę ubraną. Tutaj mam wszystkie akcesoria. Była buteleczka, były włosy na wymianę, fryzury. I wiecie co było? Jeszcze taka maska do nurkowania. W ogóle tutaj zobaczcie, te płetwy jej się ściąga. Maskę możemy założyć również. Możemy na fryzurkę albo pod fryzurkę, to już jak tam chcecie. Ja może zrobię, wiecie co? Pod fryzurkę, czyli tutaj schowam te kiteczki. O, w ten sposób. I nakładamy to na oczy i zobaczcie, ona naprawdę może nurkować, może razem z Wami pływać. Koniecznie do tego jeszcze płetwy. No i sami ocencie, czy ta laleczka jest naprawdę ultra rzadka i wyjątkowa.
Lalki, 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 laleczki wyglądają przepięknie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Uwielbiam pokazywać Wam moje kolekcje. Udało mi się zebrać tych kilka laleczek. Wszystkie wyglądają super. Wy zostawcie koniecznie kciuki do góry. Dzięki temu będę wiedziała, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie komentarz na dole. Dzięki temu będę miała większy zasięg moich filmików. Do usłyszenia! Wpadajcie również na Facebooka. Do usłyszenia. Pa, pa!